Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, co zrobiłem jako piosenkę. Ogólnie te piosenki są robione przez sztuczną inteligencję. To jest... Sorry, sorry. Ogólnie to ta aplikacja nazywa się Suno AI i zrobiłem piosenkę. Oczywiście ten tekst, który napisałem, nie dotyczy mnie i raczej w większości, ale po prostu. Jest na przykład rap pop, metal hardcore i znowu, ale dobra, no to najpierw wam pokażę to bardziej spokojne. To jest spoko. To ja się wyciszam, nie będę nic mówić.
Yeah. Gdy poszedłem do szkoły, to baba od matmy zapytała mnie, czy umiem, czy lubię i czy zesram się. Powiedziałem, że jest chora i żeby zostawiła mnie, poszłem na WF i powiedziałem, że powieszę się, jak nie zagramy w gałę na angielski. Poszedłem z luzem, o. Mamy dzisiaj sprawdzian i nic nie powstrzyma mnie, ostatnia lekcja. To polski, tego nie lubię, po co mamy się uczyć? Jeśli gadamy ciągle, to bym cały mój dzień. Pochwal się matce, że przeżyłeś konie.
Jak tam jest to konie, no to chodziło mi o koniec, tylko C mi się nie dopisało. Tutaj jest ogólnie jest poprawiona wersja. Tutaj jest ta pierwsza, to w sumie to jest podobne.
To baba od matmy zapytało
Nie, to <laughs> tego przed chwilą słuchałem, ale przez chwilę to jest mocne. To ja się wyciszam, nic nie gadam.
Gdy poszedłem do szkoły, to baba od matmy zapytała mnie, czy umiem, czy lubię i czy zesram się. Powiedziałem, że jest chora i żeby zostawiła mnie. Poszłem na WF i powiedziałem, że powieszę się, jak nie zagramy w gałę na angielski. Poszedłem z luzem, mamy dzisiaj sprawdzian i nic nie powstrzyma mnie, ostatnia lekcja to polski, tego nie lubię. Po co mamy się uczyć, jeśli gadamy ciągle po polsku? To był cały mój dzień. Cały dzień, to był cały mój dzień. Pochwal się matce, że przeżyłeś koniec.
Dobra, no to pokażę wam teraz poprawioną wersję, bo tam też było trochę zacy. Dobra, i teraz to. No, przypadkiem znowu wygenerowałem to samo.
Gdy poszedłem do szkoły, to baba od matmy zapytała mnie, czy umiem, czy lubię i czy zesram się. Powiedziałem, że jest chora i żeby zostawiła mnie. Poszłem na WF i powiedziałem, że powieszę się, jak nie zagramy w gałę na angielski. Poszedłem z luzem na angielski.
Poszedłem! Z luzem mamy dzisiaj sprawdzian i nic nie powstrzyma mnie ostatnia lekcja to polski, tego nie lubię. To mamy się tego uczyć, jeśli gadamy ciągle po polsku, to bym cały mój dzień pochwal się matce, że przeżyłeś koniec. Koniec!
Dobra, tutaj będzie... Tutaj będzie to się znowu powtarzać, to pokażę wam mój pierwszy, co ja zrobiłem, tylko to muszę zobaczyć.
Wciąż niczego
Nie, to będzie słabe, pamiętam. To też było słabe. O, to chyba było.
Kiedyś człowiek, a
<laughs> Nie, to na pewno nie.
wciąż niczego.
O, to było. Nie, to na pewno nie to, ale...
Kiedyś człowiek, a dziś maszyna na. Kiedyś na zawsze uwieziony.
Kiedyś człowiek, a dziś maszyna.
O! To jest to. A co ogólnie to sam początek jest robiony... No, a nie, bo tutaj mam tak mało tekstu tego. Czekaj, nie chciałem metal wejść. Te, bo tam było mało tekstu.
Kiedyś człowiek, a
Nie, bo to jest instrumental chyba.
Kiedyś człowiek, a dziś.
Ale no trudno, to to. To... Początek... Chwila, poczekajcie. Początek jest zainspirowany jedną piosenką, <laughs> Kiedyś człowiek, dziś maszyna. W sumie to z FNAFa jest. No to co? Posłuchajcie sobie, już nie przedłużam.
Kiedyś człowiek, a dziś maszyna na. Już na zawsze uwiedziony wciąż, niczego nie żałuję. Kryj się, kryj, bo już nadchodzę po twoje pusto, nie mogę już wytrzymać, to coś właśnie nie mnie. Szukam, muszę się skryć w łazience, bo potwory nawet wiedzą, że czas statkuję, to czas święty. Pierwsza noc poszła gładko, druga już gorzej, trzecia to już dziwne, cztery to nie wiem, co się dzieje. Więc mojuta to koszmar na psycha właśnie zamyka, nie mogę wytrzymać. Biorę pistolet i pociągam za spust. Potwór właśnie nie zabity. Okazało się, że nie. I wziął mnie za gardło, już widziałem ramy niebios, ale nagle policja strzela w niego i mówi mi, że to nie robot, tylko tak zwany William Afton. Zabił pięcioro. Ciężo, ciężo, zabił pięcioro. Ciężoro, wsadził je do animatroników.
Tylko morał jest taki, nie ufać fioletowym.
No, tutaj już nie ma nic takiego bardziej. Wiem, że tam <laughs> widzę ten jeden błąd, który dalej mnie boli. Pięć pojąta. No, nie, tego nie mogę zmienić. No to co, to by było wszystko z tego odcinka. W następnym odcinku może będę robić piosenkę i wtedy wam też pokażę, jak to wygląda. No to co, zapraszam do subskrybowania, skomentowania, zlajkowania. A, nie było mnie tak długo, bo byłem chory. No co, widzimy się w następnym odcinku. Pa!